Magda wpadła do łazienki z nożem, bo zacząłem się golić.
Zaczynamy. Możesz tam nie szeleścić? Hello, witajcie. Dzisiaj mój wyczekiwany film z codziennym makijażem, ale z racji tego, że jedziemy właśnie dzisiaj na festiwal, na Fest Festiwal do Chorzowa, to zrobię taką mocniejszą wersję, ale też nazwijmy ją, że może być taką codzienną. Zależy, zależy co kto woli. Niektórzy wolą lżejszy make-up, niektórzy mocniejszy. Ja na przykład ostatnio w ogóle przestałam się malować na co dzień, ale mm, za to też jak wychodzimy na jakieś imprezy, czy tak weekendowo, to kupiłam sobie ostatnio podkład Diora Forever Glow i jak na razie bardzo fajnie mi się sprawdza. No i trzymał się naprawdę całą noc, to mu muszę przyznać. Ja mam go w odcieniu trzy N, akurat teraz jestem po opalaniu natreskowym, więc dlatego też taki ciemniejszy odcień. I co? Zaczynamy. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał. E, oczywiście też zostawiajcie komentarze, e, co Wam się podobało, e, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych filmach i pamiętajcie o łapkach w górę. Dobra, e, włosy za ucho wzięłam. E, już widać, że trochę się świecę, e, bo już jestem posmarowana kremem. E, ja na co dzień używam tego kremu Samarite. Uwielbiam go. E, nie dość, że ma super skład, to bardzo dobrze współgra z moją cerą. E, też jestem po laminacji brwi, więc mam teraz, mam taki, patrzcie, magiczny pojemniczek. Tu, tu. Tutaj takie specjalne są produkty w środku, żeby sobie wyczesywać brwi codziennie, przez to też one dłużej się trzymają. Takie coś właśnie dostałam od mojej Elwirki, do której zawsze chodzę na brwi. Ale dobra, bo tak gadam, gadam, gadam. Też pamiętajmy oczywiście, że nie jestem jakąś specjalistką od makijaży, ale coś tam, coś tam sobie potrafię zrobić, jakoś tam swoją twarz znam, chyba. E, więc dobra, maluję się. A pan co? E, ogólnie Igor dzisiaj e, postanowił, już się tak nie śmiej, e, że akurat przed festiwalem, ja bardzo lubię zarost, możesz tam nie szeleścić, e, postanowił, że się ogoli nagle, więc jestem bardzo rozczarowana i jedziemy osobno.
Żebyście nie widzieli moich glutów, Magda wpadła do łazienki z nożem, bo zacząłem się golić. Bije mnie.
Otworzyłam, zamknął drzwi i otworzyłam drzwi nożem.
Bo zacząłem się golić.
Kobieta ma swoje sposoby. Sobie odtłuszczę te brwi. Dobrze, kochanie, papa.
Papa. Kocham.
No, kocham, kocham, tak. Kurczę, chyba widać dzisiaj, że trochę się nie wyspałam, bo moje cienie pod oczami się ujawniły, ale w sumie ja mam tak zawsze, chyba po tacie najbardziej. Tak z natury już. Mhm.
Tak to wygląda. Taki odcień. Boże, jaki mam tak ładny jest ten kolor opalenizny. Uwielbiam być opalona, a opalanie natryskowe jest super. Więc stwierdziłam, że przed festiwalem warto pójść. Dobra, nakładam. Ja zawsze mam mm, twarz jaśniejszą od, a, od ciała. Nie no, ogólnie ten makijaż ma się trzymać pewnie dobre ponad dziesięć godzin, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że dobrze. O, włożyłam sobie Beauty Blender w oko. Mhm. O, fajnie, fajnie. Oj, ruszyłam stołem. I'm sorry. Tu, tu, tu. Pa, pa, pa. Pu, pu, pu. I zawsze jak się maluje, to takie skupienie na twarzy. sto procent. Na szyję też zawsze trochę daję, żeby się nic nie odznaczało. Wszystko ładnie wyglądało. Ja chyba nie należę do naj-, najdelikatniejszych osób. Zawsze jak chodzę do, o, na przykład do Moni na makijaż, ona tak zawsze, o tak, o tak delikatnie. A ja w ogóle po całej twarzy. Co tam? Kurczę, mam nadzieję, że to widać, ale chyba widać, jak tak, jest taki ładny bardzo glow. Ja mam korektor z Sephory. Czekajcie, widać, widać? Ten Best Skin Ever. Ja mam odcień, widzę, dwadzieścia siedem. Hop, hop. Bardzo ładnie. Ojej. Trochę krzywo poleciałam. No i tutaj na brodę. Znakomicie. On w ogóle też mi się fajnie sprawdza i ma bardzo dobry skład ten korektor. W ogóle te, te kosmetyki z Sephory są fajne. Mam też od nich dwie paletki, które wam później pokażę, ale bardzo ładnie wygląda i nie jest taki ciężki. W ogóle tak się cieszę, że jedziemy na ten festiwal. Kurczę, nie byłam w ogóle chyba na żadnym nawet koncercie od dwóch lat, szczerze mówiąc. Więc fajnie, jesteśmy tam na cztery dni, od środy do soboty są koncerty, my zostajemy do niedzieli w Katowicach, potem wracamy do Warszawy, ale z tego też będzie film i to w przyszłym tygodniu, więc zobaczycie, co się tam działo. No. Wow. Ja już mam w ogóle mój festiwalowy look. Ta koszulka jest normalnie, ma tak piękny kolor. Kupiłam ją w Urbanie. I te spodnie. O, takie spodnie, takie, takie, takie. Bardzo ładne.
Cała na niebiesko. Przydałby mi się jakiś niebieski cień, ale niestety nie mam takich. Trochę dzisiaj tych produktów nałożę, ale co tam? Teraz konturowanie na mokro. Mm, ja mam ten taki stick. Nie wiem, czy to widać, kurczę. Z Fenty Beauty. I ja mam odcień Truffle. Tak bym to ładnie chyba powiedziała po angielsku. Bo tak czuję, że lepiej mi się blenduje ze skórą i nie robią się żadne takie plamy, jak jest taki troszkę połączony z podkładem, który już mam. Dobra. Ale w ogóle no i tak bardzo ładnie wszystko wygląda. Dobra, tak co za dużo, to też niezdrowo. Kupiłam wczoraj jakiś fikser do makijażu, mam nadzieję, że to coś pomoże, żeby on się utrzymał tak długo. Bo ja na początku, jak mieliśmy jechać, to pokazywała, że przez y, chyba dwa z czterech dni ma cały czas padać, ale dobrze, że się pogoda zmieniła i akurat w Warszawie pada, a w Katowicach, w Katowicach nie jest bardzo ładna pogoda i ma być w ogóle dwadzieścia osiem stopni, więc, więc będzie cieplutko. Ej, mam taką przypadłość, że poci mi się nos. Normalnie tutaj w jednym miejscu, tak to cała twarz jakoś nie. Zawsze nawet jak z siłowni wychodziłam, to tu, gdzie na twarzy byłam spocona, to na nosie. O, tutaj na czubku. Nie wiem, o co chodzi. Ale tak już mam i właśnie zawsze jak się maluję, to to potem tak widać, nie? Albo jak się smaruję samoopalaczem, to nagle widzę, że mam takie kropki białe na nosie, bo po prostu się pocę. Przyszedłeś zobaczyć, jak się maluję.
Tak, tylko staram się być cicho, żeby em, nie zaburzać twojej kreatywnej weny.
Nie zaburzać tutaj, tak? Nie zaburzaj mojej kreatywnej weny. Mhm. I dobra, muszę zaraz wrócić. Au! Au!
Co? No to fajne jest dla, na brwi.
Czemu masz mydło na szyi?
E, nie, mam odżywkę, wiesz? A patrzcie, jakie fajne brwi mam.
Dobrze, tutaj...
Zrobisz mi tej?
Dobra, wróciłam. I co teraz? Co teraz? Co teraz? Teraz puder. Puder mam mój z Laura Mercier. Ten to jest ten translucent powder, więc e, otwieram. On najgorsze, że ja zdjęłam to takie coś, co tu jest i się sypie cały czas. Ale sobie przysypuję tu. O, już się posypało. Op, już się posypało znowu. <laughs> Dobra, nieważne. Taki sobie pędzelek mam. Ja mam każdy pędzelek z innej parafii. Zawsze każdy, kto robi te make-upy, ma takie ładne pędzelki, a ja wszystkie w ogóle nie wiadomo skąd. Tu, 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 tu.
Tutaj bródka, koło noska, tu, tu, tu. Środek czoła. O. Tak. I mi akurat zawsze musi jakaś krosta na środku nosa wyskoczyć. Bronzer. E, ten z Too Faced. Nie wiem, czy ja to dobrze robię, zawsze te dziewczyny tak robią i coś widać dobrze u mnie, nie wiem, czy widać dobrze. Ale ja mam ten, w sumie nie wiem, gdzie jest tu odcień, ale mam ten ciemniejszy na pewno. Pędzelek wygląda tak, po prostu. Uuu, jak ciemno sobie zrobiłam, co ja sobie zrobiłam, dobra.
Ja lepiej cię pomalowałem.
No nie no, ty najlepiej mnie pomalowałeś. Może założymy ci jakiegoś Instagrama Igor Łupkowski Makeup Artist.
No.
Uwielbiam bronzer. Jestem fanką. No trochę go wziąłem, trochę go dałam, ale co tam? Jadę na festiwal, mogę. A bo ja sobie tak trochę ten pędzelek biorę, żeby go tak lepiej rozprowadzić. Dobra. That's enough. Ja zawsze konturuję sobie nos, bo, bo tak lubię. Uuu, zaszalałam trochę. Wow. Dobra, to się jeszcze wszystko, słuchajcie, rozblenduje. Nie ma tragedii. To teraz dokładniej widać. Tutaj trochę tak mm, pada taki cień, ale tu jest już okej. Że? Czy jest ok? Dobra, jest ok. Okej.
Może tam stół ci podkręcić?
A, a weź zobacz, ja nie wiem, czy to nie jest na maksa już. Albo może nie jest? Zobacz. Nie no, zmieniasz odcienie, no tak nie możesz robić, no wszystko będzie popsute teraz.
A. Dobra. Dobra, ale czekaj, może ją trochę.
Nie, nie, nie.
Nie?
Tak już nie rób, dobrze, bo psujesz tylko tutaj wszystko.
Do. Dobra.
Bronzer jest, podkład jest, wszystko jest? No nie wszystko. Dobra, trochę różu. Takiego. Powiem wam, że no nie wiem, skąd on jest.
<laughs> Powiem wam, że nie wiem skąd.
O, na pewno wiem, jaki odcień red, ale skąd nie wiem. Taki, o.
<laughs>
Tak się tam nie śmiej. Uśmiechnąć? A tak. Aha, no trochę za dużo, nie? Dobra, never mind. Jeszcze. Nie wiem, odkąd jestem z chłopakiem z Anglii, to tak używam tych zapożyczeń angielskich. <laughs> No, tak już bywa. Róż jest. Teraz bym sobie może nałożyła co? Może jakiś rozświetlacz. A, yy, rozświetlacz mam z Maka.
Yy, widać, widać, widać? On jest Hyper Real Glow. To jest chyba, nie wiem, to tak mi się wydaje, że nie wiem, czy on nie, tu są jakieś różne te paletki. To są po prostu takie trzy, kurczę, trzy odcienie, taki bardziej złoty, a tutaj taki bardziej, wiecie, wchodzący w brąz. Ja sobie mieszam wszystkie, bo czemu nie? Trochę tutaj czółko na górze. O. Dobra, na razie tego wystarczy. Użyję trochę cienia. Oj, nie mogę sięgnąć. E, właśnie to mam, e, co wam mówiłam z Sephory. Jedne z, to są taki, to jest warm brown tones, a tutaj jakiś cold brown tones. I one tak fajnie się puf, wysuwają. I tutaj są te cold, a tutaj są te warm. E, dobra, ja tak naprawdę cieni to w ogóle nie potrafię robić za bardzo. Ja tak sobie nakładam, co nakładam. Wygląda to jak wygląda, ale jakoś wygląda. E, jeszcze pewnie sobie poprawię, jak będziemy w Katowicach, albo może, może Madzia mnie trochę pomaluje, bo Madzia się chyba lepiej maluje niż ja. Więc zobaczymy, ale coś tam sobie nałożę, żeby chociaż tak podkreślić lekko to oko. Zacznę od tego, widać, tego jasnego. Trochę go... Aha, muszę najpierw... Co mi się poodbijał. Mhm, dobra, najpierw użyję jednak trochę jeszcze pudru na to oko, żeby tam mi się nic nie, nie wchodziło w tę linię. Igor mi pokazuje tak, to chyba oznacza, że jestem fajna. <laughs> Yy, teraz użyję może trochę ciepłego. Jakiś ciepły odcień sobie walnę. Może ten albo ten. Tak mi się wydaje, znowu mi pokazujesz.
Łapki w górę.
A, yy, tak, oczywiście pamiętajcie. Tak jak wam mówiłam na początku, subskrybujcie kanał. Ile nam zostało do tych dziesięciu tysięcy?
Już ci mówię, dokładnie.
Bo wiecie, ten nasz goal to jest te dziesięć tysięcy i bardzo by było nam miło, gdybyście nas w tym wsparli.
tysiąc sześćset ludzi, no.
tysiąc sześćset nam brakuje, tak? Tylko tysiąc sześćset, słuchajcie.
tysiąc sześćset, ale osiemdziesiąt procent oglądalności nie jest zasubskrybowana.
O kurczę, słyszycie? No właśnie.
I to jest bardzo dużo.
I oczywiście też pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach, dawajcie znać, czy wam się podobało i no i tyle. I maluję się dalej. Yy, używam tych... O, te sobie jakoś może zmieszam. Nie wiem, czemu tak jakoś ciemny się ten telefon zrobił. Chciałyście zobaczyć, jak wyglądam.
Może chcieli. Dlaczego tak?
Albo chcieliście zobaczyć, przepraszam, że tak dyskryminuję. Jak wygląda mój makijaż. No więc wam pokazuję. Zwykle jeszcze w trakcie makijażu robię innych dziesięć rzeczy. Dlatego zawsze wszędzie się spóźniam.
To to klasyk.
No.
I think okay. No, trochę się tam podkreśliło, jest okej. Tak mi się wydaje, że mocniej teraz nie będę robić, bo sobie jeszcze poprawię, jak dojedziemy, więc zostawię chyba tak. Może jeszcze tutaj wezmę trochę na dolnej powiece i użyję tych samych dwóch, tych dwóch ciepłych odcieni. I może dodam trochę szaleństwa o tego, o tego złotego. I teraz to złoto. I dam tylko na dolną tutaj powiekę. O, o, się rozświetliłam. <laughs> Moja reakcja, o! I tyle. Wszystko jasne? No coś tam widać, że trochę świeci, nie? Te oczy zostawiam, znaczy nie zostawiam, bo jeszcze maluję rzęsy, jeszcze trochę poprawię brwi. Tutaj mam, najpierw może brwi. Tutaj mam pomadę z Makeup Revolution. Ja mam jakiś medium brown, więc... A tutaj widzę, że to oczko to ja może jeszcze sobie troszkę rozblenduję lekko. Dobra, czeszę. Ja lubię w ogóle bardzo ten look takich tych brwi do góry podniesionych. Moja mama na przykład w ogóle tego nie lubi i wiem, że też są podzielone zdania, niektórym się podoba, niektórym nie, no ale też nie wszystkim wszystko powinno się podobać. Więc to, no mi się podoba. Tak. Pędzelek. Mm. Mhm. Trochę tej... Ja tak malutko biorę, bo ja tylko tak naprawdę dodaję tutaj trochę na końcu. Yy, zaokrąglam tą brew. Trochę tego produktu rozkładam, żeby nie było za dużo. Może to... O. Dobra. No, trochę mi się coś tutaj nie udało. Ale od tego są patyczki. Ja chcę tylko tak lekko wypełnić te, te puste, tak? Dobrze mówię? Puste przestrzenie, tu gdzie włosków nie ma. Zaraz Igorowi będę robiła festiwalowy make-up. Na pewno to będzie ciekawsze, ale to wszystko w swoim czasie. Brodę mu domaluję. Dobra, no coś mi się tutaj nie udało. To jest zawsze tak, że jak za bardzo chcę, żeby się udało, to wtedy się nie udaje, a jak na przykład wychodzę, śpieszę się, robię makijaż w pięć siedem minut, to wtedy wygląda lepiej. Nie wiem, dlaczego to tak działa. Mm. Mhm. Mm. Chyba lepiej faktycznie widać, jak się trochę zbliżyłam. Tak mi się wydaje. Tak, teraz pomaluję sobie rzęsy. E, to jest zawsze najgorsze, bo nie wiem, czy to przez to, że ja nie umiem malować rzęs, albo przez to, że mam za długie rzęsy, e, to zawsze sobie pobrudzę powieki. E, co ja mam? Mm, jakiś mam maskarę, mam z mm, Eveline. Tak ona wygląda. I to jest jakiś Volume Celebrities. To jest właśnie to. O, o. Dobra.
No i maluję. Już sobie pozmywałam te wszystkie, wiecie, plamki od tuszu z powiek i no, tak się prezentuje. Jest spoko. Jak na mnie jest bardzo spoko. Dobra, yy, my musimy lecieć. Muszę zrobić jeszcze włosy i szybko wyjeżdżamy do Katowic, bo no, powinniśmy już jechać w sumie już, albo za pół godziny, ale nie wiem, czy to będzie możliwe. Więc pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Yy, dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych filmach i buziaki. Widzimy się za tydzień. Dobra, yy, zapomniałam pomadki, yy, <laughs> więc jeszcze położę pomadkę z Maka. To wszystko z tego pośpiechu. Yy, ja mam pomadkę w odcieniu Fresh Brew, tak się nazywa. Ona jest taka mm, niematowa, z lekkim połyskiem i beżowa. Chwila. No, od razu lepiej. Buziaki.